No cześć, moi drodzy, z tej strony Craftman. Zapraszam na show. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Jestem właścicielem firmy Craft Event i od siedmiu lat organizujemy dla Was festiwale plenerowe, jak i również wydarzenia targowe. Aktualnie znajdujemy się w PreZero Arena Gliwice. Zapraszamy Was od wejścia C do małej areny. W najbliższym czasie będziemy na tej właśnie hali organizować dla Was wyjątkowe, wyjątkowe wydarzenie Targi Rzeczy Wyjątkowych J W S R. Największe targi rzemiosła w Polsce. W weekend pierwszego i drugiego marca zapraszamy w sobotę od godziny jedenastej do dziewiętnastej i w niedzielę od jedenastej do osiemnastej. Na naszych targach możecie spotkać ponad stu wystawców o różnych kategoriach. Biżuteria, handmade, sztuka, moda, świece oraz wiele więcej. W Gliwicach jesteśmy po raz drugi, a jest to łącznie nasza szesnasta edycja Targów Rzeczy Wyjątkowych J W S R. Nasze targi to niepowtarzalna okazja dla wszystkich tych, którzy cenią indywidualność, kreatywność oraz chcą wesprzeć lokalnych twórców. Zapraszamy do PreZero Arena Gliwice, wejście C, Mała Arena.